Tędy i naokoło. A po tym porozmawiamy sobie ze wszystkimi w, ze wszystkimi w straży, bo to są te rzeczy, które mi zostały. Chociaż tutaj też chyba ten fragment. Mhm. Dobra, Baltram. Pokaż mi swoje towary. Mam rum, tylko że Skip dał mi jedynie dwie butle. No to, żeś się opierdalał, to tak, tak masz.
Mam rum, tylko że Skip dał mi jedynie dwie butle.
Drogo, bardzo drogo. Za kogo się ten Skip uważa? No nic, dawaj. Nie mogę dać ci zbyt wiele w zamian.
Dawaj, dawaj.
To wszystko.
Dobrze.
Naprawdę, sama widziałam.
Pokaż mi swoje towary.
Ktoś musi pracować, dokładnie. Dobrze. Ranger, Eran, Erengaru.
Hej. Co tu porabiasz?
A niby dlaczego miałbym ci mówić? Spadaj!
Spadaj. Zuris? Masz coś do powiedzenia?
Jestem Zuris, mistrz mikstur.
Nice.
Może potrzebujesz esencji leczniczej lub magicznego eliksiru? Jeśli tak, to trafiłeś w odpowiednie miejsce.
Mhm. Mm, czy sam przygotowujesz swoje mikstury?
Czy sam przygotowujesz swoje mikstury?
Nie. Na ogół kupuję je w klasztorze lub dostaję od alchemika Konstantina.
Nice.
Jeśli interesuje cię proces przygotowania mikstur, możesz z nim porozmawiać. Z tego co wiem, potrzebuje asystenta. Jest jednak zbyt dumny, by spróbować go znaleźć. Głupiec, bardziej uparty niż osioł. Przechodzi tędy, gdy wychodzi wschodnią bramą, by nazbierać ziół na swoje mikstury.
Gdzie dokładnie Konstantino zbiera zioła?
Gdzie dokładnie Konstantino zbiera zioła?
Przechodzi przez wschodnią bramę i znika gdzieś w gęstwinie na lewo.
Okay.
Powiedział mi raz, że rosną tam wszystkie składniki prócz królewskiego szczawiu.
Czy Konstantino powiedział ci kiedyś, gdzie szukać królewskiego szczawiu?
Czy Konstantino powiedział ci kiedyś, gdzie szukać szczawiu?
Raz słyszałem, jak mówił, że ową roślinę można znaleźć jedynie w pobliżu kamiennych kręgów. Niedaleko farmy Lobarta, to ta przy bramie. Tam właśnie znajdziesz jeden z kamiennych kręgów. Z tego co wiem, znajduje się na wzgórzu. Kiedyś był tam chyba grobowiec.
Okej. Pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi swoje towary.
Zaraz tam pójdzie. U. O kurwa. <clears throat> Zmniejszenie potwora.
On po prostu za dużo gada.
Boska moc gwiazd. Dobra, ten koleś ma, widzę tutaj całkiem niezły, niezłe zaplecze. Strażnik miejski, w porządku. Hakon.
Hej!
Jestem Hakon, handlarz bronią.
Okej.
W dzisiejszych czasach każdy powinien nosić broń, szczególnie poza miastem.
Zgadza się. Opowiedz mi o terenach wokół miasta.
Opowiedz mi o terenach wokół miasta.
Zrobiło się tam cholernie niebezpiecznie. Po pierwsze, z powodu bandytów. Po drugie, z powodu dzikich bestii.
Ale żem stanął.
Nawet zwierzęta głodują w dzisiejszych czasach. Dlatego zapuszczają się coraz bliżej miasta.
Mhm.
Co wiesz na temat paladynów?
Co wiesz na temat paladynów?
Ci goście doprowadzają mnie do ruiny. W mieście można kupić co najwyżej krótkie miecze. Wszystko, co jest dłuższe niż pół metra, zostaje przez nich skonfiskowane. A w zamian mogę sobie za darmo pomieszkać w gospodzie. <laughs>
Hm.
Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Okej, mm, wiesz co?
On po prostu za dużo gada.
Zmienię pozycję, bo to jest niekomfortowe.
Hej!
Naprawdę, sama widziałam.
Mm, skąd bierzesz broń?
Skąd bierzesz broń?
Do tej pory kupowałem broń od kowala Harada. Jednak teraz Harad produkuje miecze tylko i wyłącznie na użytek paladynów. Pracuje dla nich jak szalony dzień i noc. I to za darmo. Uważa to za swój obowiązek. Dlatego mogę ci zaoferować jedynie resztki moich towarów.
Co wiesz o zaginionych mieszkańcach Khorinis?
Co wiesz o zaginionych mieszkańcach Khorinis?
Wielu z nich przechodzi przez wschodnią bramę miasta. Części z tych, którzy przychodzą, nie widziałem nigdy w życiu, a wielu takich, którzy wychodzą, nigdy już nie wraca. Tylko ostatnio wydarzyło się coś niezwykłego. Był taki gość, chyba Joe miał na imię.
Hmm?
Gadał na lewo i na prawo, jaki to wkrótce będzie bogaty. Twierdził, że zna sposób na dostanie się do wież, w których straż przechowuje broń. Od tej pory przestał się pojawiać. Nie zobaczyłem go już nigdy, choć wcześniej widywałem go codziennie o tej samej porze. Pomyślałem, że może aresztowała go straż i ich o to zapytałem. Lord André nie miał pojęcia, o co mi chodzi. Nigdy nawet nie słyszał o tym gościu.
Co wiesz na temat bandytów?
Co wiesz na temat bandytów?
Co wiem na temat bandytów? Obrabowali mnie w drodze do miasta.
Hmm.
I nie tylko mnie. Krążą po okolicy już od jakiegoś czasu. Straż próbowała ich znaleźć, ale nic z tego.
Czy wiesz, kto ze straży brał udział w poszukiwaniach? Czy wiesz, kto ze straży brał udział w poszukiwaniach?
Czy wiesz, kto ze straży brał udział w poszukiwaniach?
Nazywa się Pablo. On i jeszcze parę osób próbowali odnaleźć kryjówkę bandytów.
Uuu.
Na próżno.
Czy wiesz, gdzie przebywa Pablo?
Patroluje miasto. Znajdziesz go albo na placu świątynnym, albo w dolnej części miasta.
Gdzie cię napadli, panie?
Gdzie cię napadli?
W pobliżu farmy Akila. Idź do bramy miasta i udaj się drogą w prawo. Po jakimś czasie dojdziesz do schodów.
Okej.
To stamtąd nadeszli ci dranie.
Mhm.
Założę się, że mają kryjówkę w lesie.
Zajmę się tym, panie.
Zajmę się tym.
Co? Ty się nimi zajmiesz? Zupełnie sam? Chyba musisz być niezłym wojownikiem, co?
Dokładnie tak.
Ile mi za to zapłacisz?
To niebezpieczne zadanie. No dobrze. Jeśli pokonasz bandytów, dostaniesz ode mnie sto sztuk złota.
Pokaż mi swoje towary.
Easy. Kiepski miecz półtororęczny. Kostur sędziego. Panie, tu są dobre rzeczy. Krótki miecz. Wilczy kieł. Uuu, uu, to jest nawet niezłe. Amulet pancerza, skórzany pas, surowa stal. No dobra, zobaczymy.
Zobaczymy, co tutaj się będzie święcić. Dzień dobry.
Niech Innos będzie z tobą, nieznajomy. Jeśli szukasz porządnych towarów dla podróżnika, trafiłeś we właściwe miejsce.
Nice.
Ale ostrzegam cię, jeśli weźmiesz coś bez zapłaty, zawołam straż miejską.
Nie, ja jestem uczciwy, chłopie, nie przesadzaj.
Chwileczkę. Czy ja wyglądam na złodzieja?
Otóż.
Ha, nie byłbyś pierwszym, który ucieka dziś z moimi rzeczami.
Mhm. Ktoś cię okradł.
Ktoś cię okradł?
Nie mogę tego udowodnić. Gość był wyjątkowo przebiegły, przedstawił się jako Rengaru, o, o ile to naprawdę jego imię. Przez kilka ostatnich dni kręcił się wokół targowiska. A co wieczór daje w szyję przy stoisku z piwem w dolnej części ulicy. Założę się, że ten drań pije za moje pieniądze. Na chwilę spuściłem z niego wzrok, a moja sakiewka zniknęła.
E, mógłbym odzyskać twoje złoto, panie.
Mógłbym odzyskać twoje złoto.
Rengaru tam stoi, zaraz dostanie wpierdol.
He? A czemu niby miałbyś to zrobić?
Chcę część złota jako nagrodę.
Chcę części złota jako nagrodę.
Najpierw odzyskaj moją sakiewkę, a dopiero wtedy pogadamy o twojej nagrodzie.
Dobrze. Dlaczego nie zawołałeś strażników?
Dlaczego nie zawołałeś strażników?
Reagują tylko wtedy, jeśli się złapie złodzieja na gorącym uczynku. A kiedy zauważyłem, że sakiewka zniknęła, tego drania już nie było.
Okej. Ile było w sakiewce?
Ile było w sakiewce?
Pięćdziesiąt sztuk złota to całkiem sporo w dzisiejszych trudnych czasach.
Nawet na greby nie starczyło, chłopie. Zobaczę, co się da zrobić.
Zobaczę, co da się zrobić.
Ostrożnie, jeśli pobijesz tego drania, zajmie się tym straż miejska.
Mhm.
Ostatnimi czasy zaczęło się tu robić naprawdę ciężko. Od chwili, gdy paladyni przybyli do miasta, strażnicy miejscy rozdają surowe kary za udział w bijatykach. Więc lepiej coś wymyśl.
Postaram się.
Mhm. E, Alrik mówi, że masz jego miecz.
Alrik mówi, że masz jego miecz.
Chodzi ci o tego obdartusa, który wymienił swoją broń na parę pochodni i kawałków mięsa?
Tak, o niego.
Wciąż mam ten miecz.
Ile za niego chcesz?
Cóż, dla ciebie pięćdziesiąt sztuk złota.
Dobra.
Oto pięćdziesiąt sztuk złota. Daj mi teraz miecz Alrika.
Niech będzie.
Proszę, to był dobry interes.
A jakże. E, pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi, co tam masz.
Kurwa, wszyscy mają bronię. Krótki miecz. Łuk bukowy, panie. Co to za w ogóle tutaj są rzeczy dobre? Mm, obrona przed strzałami, światło. Strzała, okej. No dobra. Muszę iść, ponieważ tak, musimy oddać... E, zrobimy najpierw jedną rzecz. Oddamy tabliczkę Watrasowi i uleczymy się od razu u niego, bo jeżeli będziemy musieli walczyć, to wolę mieć full hapsa, nie? Watras, dzień dobry. I jeszcze mam, e, mam dla ciebie kolejną kamienną tabliczkę.
Mam dla ciebie kolejną kamienną tabliczkę.
Nice.
Świetnie. Przyjmij w nagrodę te kilka eliksirów.
Dzięki. E, I teraz poproszę o leczonko. Jesteśmy gotowi, aż się ciemno zrobiło.
Musiałem sobie zapisać, co mam zrobić yy, i przede wszystkim musiałem sobie zapisać... A tu? Co tutaj jest?
Czego tutaj chcesz? Odejdź!
Obywatelko. Do, dobrze, już idę. Już, już spokojnie.
Mądra decyzja.
Spokojnie. A ten biegnie do nas. Jora mówi, że masz jego pieniądz.
Jora mówi, że masz jego pieniądze.
Cholera! Spadam stąd!
Mhm. Gdzie uciekasz? Chodź tutaj. I teraz wpierdol. Czy nie? Zobaczymy. Mam cię.
Mam cię.
Czego ode mnie chcesz?
Pieniędzy.
Okradłeś Jorę w biały dzień. Widział nawet, jak to robiłeś. Przyszedłem ci więc powiedzieć, że jesteś zawszonym złodziejem i...
Teraz gadaj, kim jesteś.
Teraz gadaj, kim jesteś?
Jestem tylko nędzarzem starającym się związać koniec z końcem w taki czy inny sposób. Cóż innego mi pozostało? W mieście pracy nie znajdę.
Dobra, rozumiem. Oszczędź mi tych jęków.
Tak, dokładnie.
Żebyś lepiej zwrócił Jorze skradzione pieniądze natychmiast.
Oto kasa! A teraz pozwól mi odejść, obiecuję, że już nigdy nic nie ukradnę.
W sumie wiecie, wiecie co? Wczytam to. Save Abuser. I wezmę udział.
Zasługuję na udział. Trudno, wygląda na to, że nie mam wyboru. Podzielimy się po połowie.
Oddaj im połowę.
W porządku.
Chyba głosy się znowu pomyliły.
Oddaj mi połowę.
Oto połowa złota, a teraz zostaw mnie w spokoju.
I co jeszcze masz mi do powiedzenia? Nie będziemy cię chyba wydawać straży. Dobra, wrócę się do Jory i, i mu powiem, że co? Że nic, no, że trudno. Nie ma panie sakiewki. Yy, co do tego złodzieja.
Co do tego złodzieja.
Tak? I jak postępy? Złapałeś go? I co najważniejsze, czy masz moje złoto?
Uciekł mi.
Uciekł mi.
A co z moim złotem? Uciekło wraz z nim?
pięćdziesiąt sztuk złota, które ci ukradł.
Oto pięćdziesiąt sztuk złota, które ci ukradł.
No wezmę za tego expa, no.
Chwała niech będzie Innosowi! W mieście wciąż panuje sprawiedliwość.
Dobry chłopak. Dobry chłopak. Chcę część złota jako nagrodę.
Chcę część złota jako nagrodę.
Jeśli chcesz złota, to schwytaj złodziei i odbierz nagrodę od lorda André. A teraz muszę zająć się swoimi klientami.
Ty kurwo, ty.
Pokaż mi, co
No ale dobra, chociaż dostaliśmy... Możemy coś mu sprzedać, nie? Jakiś szajs. Mm, blagę możemy mu sprzedać. Laskę możemy mu sprzedać. Ten krótki miecz możemy mu sprzedać. Maczugę możemy mu sprzedać. Uuu, ten krótki, kiepski krótki miecz to jest całkiem spoko. A gdzie jest ten miecz tego? Zardzewiały krótki miecz. Miecz... Uuu, uuu. W sumie ja mam lepszy, nie? Zardzewiały topór, lekki orkowy topór. Maczuga z kolcami. Dobra, możemy to handlować wszystko, bo mi to niepotrzebne. Nóż na wilki. Bym to w sumie sprzedał chętnie, ale nie wiem, może się przyda.
A ile kosztują te temaciki? Uuu, ja mam aż trzy sakiety. A nie, to jest tytoń. Panie, tytoń. Srebrny pierścień. Smoła, żuwaczka, grabie. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Teoretycznie klucz do kufra. Ten klucz należał do bandyty. Klucz należał do Xardasa. To mógłbym w sumie sprzedać chyba. dziesięć. Strój obywatela, strój obywatela. Nie wiem, czy to sprzedawać. Dobra. O, i wszyscy poszli sobie w diabły. Dobra, to teraz jest idealny czas w takim razie, żeby pobiec do, do tych kamieni. Ja je pamiętam. Teraz sobie przypomniałem, jak była ta gadka. Może Watrasowi powiemy o tych przy okazji.
Hej!
Co do tych znikających ludzi.
Co do tych znikających ludzi.
Tak?
Powiem ci, co udało mi się do tej pory ustalić.
Powiem ci, co udało mi się do tej pory ustalić. Podobno odpowiedzialni za to są bandyci. Szajce przewodzi niejaki Dexter. I to on odpowiada za porwania. Pamiętam Dextera z kolonii karnej. Pracował wtedy dla innego magnata, Gomeza.
Mhm.
On ciebie też z pewnością zapamiętał. Miej się na baczności. Chyba jesteś na dobrym tropie, oby tak dalej.
Gdzie szukać ich śladu?
Większość z nich zaginęła w porcie. To chyba dobre miejsce do rozpoczęcia poszukiwań.
Tu jest wszystko jasne. Pa- Pabla musimy znaleźć jeszcze, nie? Złota misa Bromora. Dobra, wrócę się do tych kam- kamlotów. I tak zapewne będzie, bo ja pamiętam to, jak zaczynałem w zasadzie tą grę, to zauważyłem je i jakoś się wycofałem stąd. Nie wiem dlaczego, no ale cóż. O, o, hej, tego się nie spodziewałem, panie. Easy. Całkiem nieźle poszło.
Nic tu nie ma.
Dobra. Skórzany mieszek. Przycisk. Za daleko. Drugi przycisk. Nowy wpis w dzienniku. Co? Portal. Uaktywniłem mechanizm kamiennego kręgu przy farmie Lobarta. Jedynym efektem był lekkie trzęsienie ziemi. Okej. Cokolwiek to znaczy, panie. O? Szczaw królewski, panie. Kamienna tabliczka. No zobacz. No popatrz, no. Dobra, wrócić się do Konstantina w takim razie, nie? Dobra, nie widziałem tam nic. Nic mnie nie atakowało też, także chyba tam nic nie ma, nie wiem. Nie mam pojęcia. Też będę musiał pamiętać o latarni, żeby się do niej... Ale to mam questa, to będę wiedział. Mam zapisane wszystko. Takie mniej intuicyjne kwestie, które należy pamiętać w szczegółach, trochę mogą mi większy problem sprawiać, bo ja mam często przerwy dłuższe od grania i dlatego muszę sobie zapisywać od czasu do czasu. Mm, także to... O, Pablo! Tu jest... What, what the fuck? To jest Pablo? Jak wygląda sytuacja? Co wiesz na temat bandytów?
Co wiesz o bandytach?
Przybyli z tej zakichanej kolonii górniczej. Jest jednak kilka oddzielnych grup.
Mhm.
Niektórzy ukryli się w górach, inni dołączyli do Onara, właściciela ziemskiego.
Ja już z nim gadałem, nie?
Jednak to bandyci na obrzeżach miasta powodują najwięcej problemów. To przez nich kupcy nie wyściubiają nosów poza granice miasta.
Co wiesz o bandytach, którzy obrabowali kupca Hakona?
Co wiesz o bandytach, którzy obrabowali kupca Hakona?
A, o tej sprawie mówisz. Nawet mi jej nie przypominaj. Podobno ta grupa jest odpowiedzialna za wiele ataków na kupców. Ostatnio te szczury powpełzały do swoich nor i boją się wyściubić nosa. Kiedyś wytropiliśmy ich, ale ślad urwał się nagle w lasach za miastem. W tamtych okolicach grasuje wiele potworów.
Okej.
To zbyt niebezpieczne miejsce.
Pójdę tam.
Jest jeszcze coś.
Mhm.
Niektóre ze skradzionych towarów pojawiły się w Khorinis.
U.
Oznaczałoby to, że bandyci przemycają towary do miasta i tam je sprzedają.
Mm.
No cóż, podejrzewamy, że mają swojego człowieka wśród strażników.
Bez szaku.
Jak dotąd nie udało się go jednak złapać.
Hmm.
Jeśli dowiesz się czegoś na ten temat, pamiętaj, Lord André wyznaczył nagrodę za odnalezienie tego zdrajcy.
Jak wygląda sytuacja? Skąd przybyli bandyci, którzy mieli list gończy z moją podobizną?
Skąd przybyli bandyci, którzy mieli list gończy z moją podobizną?
Natknęliśmy się na nich niedaleko domu właściciela ziemskiego. Nie wyglądali jednak jak banda Onara. Wydaje mi się, że to część mniejszej grupy, która osiedliła się w górach niedaleko posiadłości Onara. Jeśli się tam wybierasz, przyjmij ostrzeżenie. Ci szubrawcy krótko się z tobą rozprawią.
Zapamiętam to.
Mm. A coś tutaj jeszcze,
Jak wygląda sytuacja?
W tej chwili panuje tu spokój.
Pablo?
Jedynie bandyci spoza miasta sprawiają pewne problemy.
Okej. Do górnego miasta już się w sumie mogę dostać, nie? Mam twój... Gosku! No nie może być. Na kłocie? Muszę tu w dzień przyjść, panie. Są chłopaki. Chłopaki walczą. Eee, mam twój miecz.
Mam twój miecz.
A, to znacznie lepsze niż wymachiwanie starym kijem.
I co? I teraz będę się z nim bił na, z lepszym sprzętem? Nie, no bez sensu. Dobra, ale dał nam... Dał nam chociaż expa. Najazdy bandytów. Joe z jakiegoś powodu. Informacje dla Garvela. Lucia. Złota misa Bromora. A, jeszcze z nim zagadamy. Brahim. Dobra, Brahim.
Przyjdź do mnie później. Na pewno będę miał dla...
Dobrze. Nagór.
Człowieku, zostaw mnie w spokoju. Rozumiesz?
sto expa potrzebujemy tylko. Jaki mam zyskać sto expa, panie? Lare.
Hej, ty!
Lares, mam coś co do, co do zaginionych.
Co do zaginionych.
Hmm, czy to nie jest raczej zadanie dla straży? Powiedz, co wiesz.
Powiedz, co wiesz o tej sprawie?
Pierwszy był miejscowy rybak imieniem William. Pewnego dnia po prostu nie wrócił z morza. Początkowo sądziliśmy, że jakiś potwór morski zniszczył mu łódź podczas połowów. Wkrótce jednak zaczęli znikać inni, co gorsza zupełnie przypadkowi. Dlatego też nie mamy pojęcia, jak się zabrać do tej sprawy. Musimy chyba czekać na jakiś ślad.
Czy to jest... No dobrze. Pogadać ze wszystkimi. Wulfgar.
Hej!
Jak tam na służbie?
Jak tam na służbie?
Mm, ci chłopcy machają mieczami jak cepem, ale kiedy z nimi skończę, wszyscy jak jeden mąż będą twardzi jak skała.
Nice. E, jak się wam, jak się mają sprawy w straży?
Jak się mają sprawy w straży?
Naszym kapitanem jest obecnie Lord André. Swego czasu straż odpowiadała przed gubernatorem. <laughs> Ten człowiek nie miał pojęcia, co się tutaj naprawdę dzieje. Lord André dla odmiany wie, co robi. Potrafi odpowiednio zadbać o swoich ludzi. Wszyscy, którzy zaczynają tu pracę, dostają przyzwoitą zbroję i porządną broń. A jeśli ktoś dobrze pracuje, może zawsze liczyć na premię. Za każdego złapanego przestępcę czeka wysoka nagroda.
Możesz mnie trenować w walce mieczem?
Lord André nakazał, byśmy trenowali wszystkich, którzy służą sprawie miasta. Dotyczy to jednak tylko treningu bojowego. Wszystkie pozostałe formy szkolenia są zarezerwowane dla straży.
Okej.
Wiesz chociaż, jak trzymać broń, którą walczysz?
Oczywiście.
Tak mi się wydaje.
Ech, w porządku. Zaczniemy, kiedy będziesz chciał.
Let's go. Um, zacznijmy trening.
Zacznijmy trening.
Jednoręczna, dwuręczna. Dobrze. Będę wiedział. Czy tu chłopaki coś... Okej. Tylko machają.